Codzienna modlitwa. Dzisiejsza skarga, którą Chrystus kieruje do faryzeuszy za ich obłudę, skłania nas do zastanowienia się nad niebezpieczeństwem popadnięcia w sprawiedliwość jedynie formalną, narzucając innym prawdę o rzeczach. Najbardziej fundamentalna z nich, miłość, caritas, jest niezwykłą siłą, która pobudza ludzi do odważnego i wielkodusznego zaangażowania na polu sprawiedliwości i pokoju. Żeby nie popaść w hipokryzję, muszę być bardzo szczery. Po pierwsze, z Bogiem, ponieważ On chce, abym był czystego serca i wyczuwa wszelkie kłamstwo. Ponieważ jest całkowicie czysty, jest prawdą absolutną. Po drugie, z samym sobą, aby nie być pierwszym zwiedzonym, narażając się na grzech przeciwko Duchowi Świętemu, nie uznając swoich własnych grzechów i nie wyjawiając ich jasno w sakramencie pokuty. Lub nie ufając wystarczająco Bogu, który nigdy nie potępia tych, którzy postępują jak synowie marnotrawni, ani nie odrzuca nikogo dlatego, że jest grzesznikiem, ale dlatego, że nie rozpoznaje siebie jako takiego. Po trzecie, z innymi, bo podobnie jak Jezus, wszyscy jesteśmy zdradzani przez kłamstwa, oszustwa, brak szczerości, uczciwości, lojalności, szlachetności i tak dalej. I właśnie dlatego musimy stosować zasadę: nie czyń innym tego, czego nie chcesz, by czynili tobie. Te trzy postawy, które możemy uznać za zdroworozsądkowe, musimy sobie przyswoić, aby nie popaść w obłudę i uświadomić sobie, że potrzebujemy łaski uświęcającej ze względu na grzech pierworodny sprowokowany przez ojca kłamstwa, diabła. Dlatego, gdy robimy rachunek sumienia, strzeżmy się ducha niemego. Pamiętajmy też o Orygenesie, który mówi: wszelka udawana świętość jest martwa, ponieważ nie działa pod wpływem natchnienia Bożego. I zawsze kierujmy się elementarną i prostą zasadą zaproponowaną przez Jezusa. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. Maryja nie mówi za wiele, ale jej tak dla dobra, dla łaski było jedyne i prawdziwe, a jej nie dla zła, dla grzechu było głośne i zostań z Bogiem.